Strony Karmelek. Dzisiaj otworzymy aż trzysta stardropów za darmo. Tak, nie przesłyszeliście się, aż trzysta. W związku z tym, że po prostu mm, było wyzwanie sto stardropów, a mam trzy konta, więc możemy otworzyć aż ich trzysta. Więc zaczynamy. Pierwsza setka, jeszcze patrzymy. Mamy tutaj mm, przebranie do Chucka, bardzo fajne. Pustynny Skorpion Chuck. I zaczynamy. Pierwsze sto stardropów. Zobaczymy, jak szybko nam pójdzie i, i kiedy wypadnie legendarny Starr Drop. Ja coś czuję, że nawet nie będziemy musieli tak długo czekać. Ale będę raczej przyspieszał. Chociaż coś czuję, że to się będzie tak zawieszać. Więc po prostu zatrzymam i jak będzie legendarny lub mityczny, to wtedy wznowię. Ogólnie mityczny Starr Drop, przed chwilą jeszcze był epicki i uwaga, jeszcze jedna szansa, jak teraz się uda, to znaczy, że będę miał sto subskrypcji jeszcze w tym miesiącu. Ha, czyli nie będzie, ale dobra, bardzo fajnie, bo i tak mityczny i coś leci, coś leci, pewnie skinek, więc ja się bardzo cieszę. Mm. No i tak, skinek różowa Piper, to już mój drugi skinek do Piper, więc bardzo fajnie i robię kolejne cięcie. To jest legendarny Starr Drop, na razie pierwszy, ale jest bardzo fajnie, już pierwszy legendarny i zobaczymy, jaka rzecz mi się trafi. Może jakaś fajna, uwaga. Coś leci, coś leci. Bardzo fajnie, jeszcze podgłośnie, żeby było wiadomo. I co to jest? To jest perła, bardzo fajnie. Nowy epicki zadymiarz, bardzo fajnie, bo uwielbiam grać perłą, mam na jednym koncie i się z tego bardzo cieszę, że perła wypadła. Bardzo mi szczęście ogólnie nie sprzyja, bo praktycznie nic mi się te- fajnego nie trafia. Już otworzyłem pewnie około pięćdziesiąt star dropów i miałem tylko chyba trzy razy epicki, jeden mityczny i jeden legendarny. No więc jakoś słabo. Jest mityczny star drop, więc okej, otwieramy. To jest drugi mityczny. Nie leci nic, więc pewnie jakieś punkty mocy albo monety. No i niestety punkty mocy, szkoda. Okej, mamy mitycznego star dropa, to już nasz trzeci i mityczny, kurczę, szkoda, że nie legendarny. I nic nie leci, no niestety. Kurczę, punkty mocy znowu, bardzo słabo, jeszcze otworzę tam parę star dropików. Mm. No, raczej nic nie wypada, ciągle jakieś rzadkie albo coś takiego, no. No to jakoś tak słabo idzie, a już prawie pewnie dochodzę do setki.
A więc ukończyłem sto star dropów, jeden legendarny, trzy mityczne. Nie jestem za bardzo zadowolony, ale mamy prawie cztery tysiące monet. No i jeszcze do tego mamy dosyć yy, fajną yy, zadymiarę, bo mamy perłę. I to jest bardzo fajne. I wpadnę na pomysł, że może ulepszymy kota tą jedenastą moc, jeśli nam starczy. I ojeju, nie można, ale może... Nie, nie można za gemy, ale byśmy mogli mieć hiperdoładowanie. Naprawdę mało brakuje. A w tym czasie moglibyśmy jeszcze ulepszyć Jessie, bo do niej też mi wypadło hiperdoładowanie i będzie już, będą już dwie postacie na tej dziesiątej mocy. A za pozostałe, pozostałe monety już nie mogę nikogo ulepszyć. dwieście błyskotek. Kita też jeszcze nie udało się niestety odblokować. A zaraz przejdziemy na kolejne konto, aby odblokowywać kolejne sto star dropów. No i kontynuujemy na kolejnym koncie otwieranie star dropów. Zobaczymy, może jakiś fajny zadymiarz się trafi. Zaczynamy. Klikamy i kolejne sto star dropów. Może będziemy tutaj mieli większe szczęście. No i dobra, mamy mitycznego star dropa, jedną szansę na ulepszenie. No i mityczny, kurczę. Chciałbym tego legendarnego, ale dobra, to jest czwarty mityczny. I coś leci, coś leci. Uwaga. I to jest Lola! Nowy zadymiarz. Epicki, bardzo fajnie. No, więc mi zostały już tylko dwa epickie zady- dwoje epickich zadymiarzy i będę miał wszystkich epickich. Dobra, i mam ostatnią szansę na ulepszenie. Mam nadzieję, że legendarny star drop, uwaga. No i niestety mityczny, ale to już drugi i uwaga. I nic nie leci. Tak jak na tamtych kontach. A to chyba jest najgorsze konto, bo już otworzyłem około stu i nic nie leci. No tutaj bardzo rzadki star drop i tak naprawdę to tyle. I uwaga, może będzie... No i mityczny, dobra, ale trzeci na tym koncie już. Jest bardzo fajnie, jak dla mnie. Ale nic nie leci, no. I co się dzieje? Dobra, otwieramy jeszcze dalej. O, epicki. Więc mo... No i nic nie leci, słuchać. Ale jest już coraz lepiej, wypadają lepsze stardropy. I była emotka do Bibi. Okej, dalej otwieramy bardzo rzadki, no niestety dosyć słabo. Na tych trzysta stardropów. No, nie najlepiej nam wypadają. Jeszcze zostanie nam za chwilę ostatnie konto. Bo na razie otwieramy około dwieście i mamy epicki stardrop. I nic nie leci. Chyba raczej słabe dosyć to te stardropy. I zaraz po tym, jak to powiedziałem, od razu mi się trafił mityczny. Otwieramy. I no kurczę, dlaczego nie wy... Nie... Ale coś leci. Myślałem, że nie doleci do tego legendarnego, ale... Mo, mamy, mamy skin do Spike'a, czyli do legendarnego zadymiarza. To bardzo fajnie, chociaż rzadki skin, to bardzo lubię tego skina, ponieważ mu się zmieniają maski. I mamy to pierwszy legendarny star drop na tym drugim koncie. Uwaga, otwieramy. I...
Coś leci, coś leci. Tylko pytanie co? Miejmy nadzieję, że... Okej. Został nam ostatni epicki zadymiarz, ale niestety bardzo słaby, no to... Ale może coś wykombinujemy. Mamy mitycznego Star Dropa, jeszcze jedna szansa na ulepszenie i mityczny, ale dobra, może mi się wydropi ostatni epicki zadymiarz, który zresztą nie wiem kim jest, no i niestety nic nie leci, ale jeszcze potwieramy chwilkę Star Dropy, a to jest spray, dosyć taki... I legendarny, mamy to legendarnego Star Dropa, miejmy nadzieję, że się wydropi coś bardzo dobrego. I uwaga! I niestety gadżet lub Star Power, niestety tylko, bo już słyszę po dźwięku. I to jest Star Power do Miko. No dobra, lepsze to niż nic. Mm. No i to jest koniec Star Dropów. Zostaje nam ostatnie konto, o jeszcze jeden Star Drop. Więc ostatnie konto i to będzie tyle. Okej, teraz sobie zdałem sprawę, że tak naprawdę możemy sobie po prostu albo ulepszyć Hanka, albo Miko na jedenastą moc. Tylko pytanie, czy mi wystarczy monet? Mi się wydaje, że wystarczy, abym miał wtedy hiperdoładowanie, ale nie chcę go ulepszać. A sobie pomyśl, a jeszcze mam do Cordeliusa hiperdoładowanie i spróbujemy ulepszyć Cordeliusa. No i niestety zabrakło monet. I za te monety po prostu ulepszymy do końca już naszego Hanka. Mm, zobaczymy, jak bardzo go ulepszymy. No i nie możemy. Mamy na siódmej mocy Hanka. No i dobra, i szybką rundkę sobie zagramy Hankiem. Przy okazji jeszcze mamy mm, oczywiście tutaj do Loli, no to mamy Lolę i jeszcze Star Power do Miko. Niestety ten słabszy, ale to zawsze coś. A my spróbujemy zagrać sobie jedną rundkę Hankiem, może na knockouta, bo to będzie dosyć fajny pomysł. No i lecimy, mogę mieć trochę problemy z internetem, bo jestem w pokoju, w którym nie ma internetu, ale zobaczymy. No i mam prawie dziesięć tysięcy H P. No i od razu na pierwszego hita zauważyłem, że już możemy załatwić zadymiarza. No i dobra, łatwo runda wygrana, nawet na początku się nie wydaje ten Hanek taki zły. Może i nawet nie jest taki zły. Dobra. Y, rzucamy tutaj.
I runda skończona. Bardzo dobry według mnie jest Hank. Nie tak jak mówią, po prostu trzeba mieć do niego skilla. No, czego ja nie mam, niestety. Ale dobra, więc gramy szybko. O, jeszcze mamy star dropy i za chwilę y, lecimy z kolejnymi stoma star dropami. No to lecimy z kolejnymi stoma star dropami. Uwaga, no i za chwilę otwieramy pierwszego star dropa, który zapewne nie będzie najlepszy, ale chyba zauważyłem, że w każdym tym tu star dropowym wydarzeniu to musi być chociaż jeden legendarny. No, więc ja oczywiście standardowo włączę ponownie nagrywanie, jak będziemy już mieli ten, oczywiście legendarnego lub mitycznego star dropa. I mam mitycznego star dropa, ok, otwieram i coś leci, coś leci. To bardzo dobry znak, może jakiś epic? I nie, jest to niestety tylko skin do ośmiu bita. Miałem mityczną star dropa, ale niestety zbyt szybko przeklikałem, ale jak widzicie nic się nie dropnęło, tylko dwieście punktów mocy. No szkoda, teraz będę po prostu nie wyłączę i będę speedrunował epicki. No fajnie nawet, ale oczywiście my chcemy mityczne lub legendarne. Legendarny mamy to wreszcie. I otwieramy, ok. I no i chyba jakiś gadżet lub star. Hiperdoładowanie do Rozy, niestety. Nie chciałem tego dropnąć. Tego się obawiałem, że dropnę właśnie coś takiego. Nie, tutaj szybko speedrunuję, już nie będę stopował, bo będzie tak jak przedtem. Ale to hiperdoładowanie do Rozy to było najgorszy star drop, co mogło mi wypaść. Jakby do nich hiperdoładowanie jest dobre, ale ogólnie nie lubię hiperdoładowań, bo nie trzeba bardzo dużo zbierać i tak trochę się marnuje czas przy tym. I pieniądze, i poświęcony czas na granie w tego Brawl Starsa. I wypada mi skin do Edgara, Kos Edgar. Nawet nie jest tak źle, chociaż te, tutaj nie gram za dużo Edgarem, mam ósmą rangę i ósmą moc bodajże. Dobrze, więc lecimy dalej. Epicki Star Drop. I nic nie leci, tylko suwa emotka do Otisa. No nawet fajnie. Jak będę miał bardzo dużo monet i punktów mocy, to sobie po prostu wymaksujemy Otisa. A my dalej otwieramy i nic ciekawszego niż hiperdoładowanie na razie nam nie wypadło. Chociaż w sumie skin do Edgara też nie jest taki zły. I śmiejąca się emotka do Bo, bardzo rzadki. No i otwieramy dalej. Spray do Eevee na kolejnym koncie, nawet miałam Eevee. I coś leci. Leci mi skinek. Rockman Colt. Bardzo fajnie, fajny skinek. I lecimy dalej z rzadkimi stardropami. Na razie nic ciekawego. No więc po prostu jednak zatrzymam i będę po prostu powoli otwierał. Mamy drugi legendarny stardrop, a tylko Może wreszcie się odpłacimy za to hiperdoładowanie i uwaga. Coś leci, coś leci. Bardzo dobrze. I to jest, no niestety, skinek Plażowicz Brock. W sumie nawet nie jest taki zły. Wygląda tak sobie. Nawet ma taką fajną armatę z rekinem. Nawet git. Trzeci legendarny Starr Drop. Ja nie rozumiem już, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że się odpłacimy za te dwa gorsze dropy. Może wreszcie jakaś postać. Najlepiej legendarna i uwaga. Coś leci, coś leci, tylko pytanie co? I to jest bardzo fajny skinek do Emz. To jest jeden z lepszych według mnie skinów, który można kupić za błyskotki w Brawl Stars. Więc ja się bardzo cieszę i przechodzimy oczywiście do kolejnych Star Dropów. Podsumowując, dropnąłem pięć Star Dropów legendarnych, a mitycznych nawet do końca nie wiem. Dostaliśmy hiperdoładowanie do Rozy, którego raczej nie będę chciał. A co do tego jeszcze dalej, to mamy bardzo fajny skin Hakurji, Hakuryuku Ems, coś takiego. Nie mam pojęcia, jak to się wymawia. I chyba będę ulepszał B. Może mamy na dziesiątej mocy B. Oraz ulepszamy sobie Otisa na siódmą moc. I a, ulepszmy tą Rosę, przecież no musimy mieć w końcu hiperdoładowanie. Mamy piątą moc, a za to jeszcze możemy ulepszyć Barleya. No i podsumowując tak, yy, wszystko po kolei. No Kosa Edgara, to jeden skinek. Drugi skinek to Hakuryuku Ems, to jest oczywiście drugi skinek, który trafiliśmy. Trzeci to jest oczywiście Rockman Colt. Kolejny skin to ośmiobitowiec klasyczny. Kolejny skinek to Plażowicz Brock. Dostaliśmy hiperdoładowanie do Rosy. Dropnęliśmy zadymiarza Pearl. Mi różowa Piper, chociaż raczej wolę grać tą Amor. Dropnęliśmy zadymiarza Hank oraz zadymiarza Lolek, którego chyba no ulepszyłem trzy razy. Yy, według mnie, jakby ten jeszcze jakiegoś skina nie pamiętam, czy dropnąłem. Coś tam jeszcze chyba było, ale nie chcę już mi się szukać. A nawet jakby mi się chciało, to nawet nie wiem do kogo i do czego dropnęliśmy. Mm. Ogólnie dosyć fajne było te trzysta star dropów. Nie wypadło jakieś super rzeczy, ale też nie wypadły jakieś bardzo złe, więc się cieszę w sumie w miarę. A, no i jeszcze mi wypadło ym, ten pobicie rekordu Star Power do Miko oraz mam hiperdoładowanie. Do Spike'a, a jeszcze tak, do Spike'a mi wyleciało zamaskowany Spike, który y, co chwilę zmienia sobie maskę i ma innego zadymiarza na masce. No więc y, ja dziękuję Wam za oglądanie i życzę miłego oglądania następnego filmiku.